Kiedy uruchamiasz swoją grę wideo, liczysz na niesamowitą grafikę, charyzmatyczne postacie, wciągającą fabułę oraz dobrą rozgrywkę. A kiedy ja uruchamiam grę, to liczę, że się nie przeliczę. Pierwszy Dragon's Dogma to gra Dark Fantasy z genialnym systemem klas, skilli i niezapomnianą walką. Długo nam przyszło czekać na drugą część, ale w końcu na PlayStation Showcase pokazano oficjalny trailer, na którym widać, jak będzie wyglądać gra. Jednak czy jest na co czekać? Witajcie, ja jestem Sarna i dziś powiemy sobie, czy warto zainteresować się grą Dragons Dogma dwa. Siódma generacja konsol kojarzy mi się z dwiema rzeczami. Z mocno wypranymi kolorami, co miało symulować powagę gier i pokazać, że gry nie są tylko dla dzieci, i ze smokami, które to w tamtym okresie były wciskane niemal w każdą grę fantasy. I na udowodnienie mojej tezy dam przykład jednej gry, którą chyba każdy zna. Chodzi oczywiście tutaj o Skyrima, który prosił się o lepszą saturację barw, no i smoków tam też nie brakowało. Ale wróćmy już do głównego bohatera tego filmu, bo Dragons Dogma też oczywiście posiada tę bolączkę generacji. A więc smoki i mało nasycone kolory były tu odhaczone, jednak w innych aspektach gra błyszczała, pokazując inny odcień gier fantasy, czym zgarnęła sobie wielu fanów. Na kontynuację Dogmy czekaliśmy już ponad dziesięć lat i ciągle ciężko jest mi znaleźć jakiś dobry odpowiednik tej gry. Dragons Dogma ma w sobie wiele mniejszych mechanik, a te składają się w ostateczności na bardzo dobrą grę. Sama walka, system klas i uczenie się wymyślnych skilli dawało wielkie pole do popisu. Do tego mieliśmy sporo różnych zbroi i broni, które były bardziej stonowane jak na fantasy, co akurat dla mnie było wielkim plusem. Jednak to, co zostało ostatecznie zaprezentowane na PlayStation Showcase, nie pokazuje zbyt wielu nowości. Widać tu starych przeciwników, znane nam miasto czy też czary, jakimi mogliśmy się posługiwać już w pierwszej części. Jednak czy to źle? I czy na pewno trailer nie zawiera nowych mechanik? Na pierwszy rzut oka faktycznie można kilka rzeczy nie zauważyć, natomiast po zagłębieniu się w trailer widać tu kilka nowości, które mogą wypełnić nasz gameplay ciekawymi mechanikami. Pierwszym z nich i bardzo znaczącym jest wpływ na otoczenie. Podczas tej krótkiej prezentacji jesteśmy w stanie zobaczyć nie tylko destrukcję drewnianego mostu, ale wyczarowanie też sobie własnej ścieżki, która połączy dwa klify, budując tym samym dla nas most. Mam nadzieję, że tego typu rzeczy będzie tam więcej, bo brakuje gier, w których fizyka odgrywa większą rolę i w której możemy się nią trochę pobawić. Wiadomo, nie ma też co oczekiwać Bóg wie czego, ale mam nadzieję, że nie będą to same skrypty, a nasze świadome działanie, dzięki któremu będziemy mogli trochę się pobawić i przy okazji znaleźć jakieś ciekawe miejsce czy też skarb.
Jeśli chodzi jeszcze o nowości, to widać, że do dyspozycji będziemy mieć większy obszar do zwiedzania, a w kilku momentach możemy zauważyć, że krajobraz jest bardziej skąpany w ciepłych rejonach krainy, na której rosną kaktusy, więc do gry zawita też mapa przypominająca nam bardziej pustynne klimaty. A jak wiadomo, im bardziej zróżnicowany teren, tym na więcej nowych potworów możemy natrafić podczas naszej przygody. Co samo w sobie cieszy, bo jak wiadomo Dragons Dogma posiada bardzo dobry system walki, a każdy nowy stwór to też nowe wyzwanie. Ostatnią nowością, jaką zobaczyłem, jest interakcja z naszymi pawnami. Z początku myślałem, że może doczekamy się tej kooperacji w grze, ale twórcy już potwierdzili, że gra skupia się tylko i wyłącznie na grze single player, tak jak to było w przypadku poprzedniej części. Także musimy zadowolić się większą interakcją z naszymi towarzyszami, co może pozwoli nam się bardziej do nich przywiązać i osobiście uważam to jako wielki plus gry. Wiadomo, do gry trafią też nowe magie, skille, zbroje i klasy, ale są to takie oczywistości, że nie ma co temu nawet poświęcać większej chwili. Co do samej grafiki, no nie ma tu większej różnicy. Jest ona oczywiście lepsza, modele są lepiej oteksturowane, a kolory w końcu nasycone. Ale nie oszukujmy się, Dogma nigdy nie stała grafiką, a gameplayem właśnie. I tak niech zostanie, bo pogoń za grafiką często bywa zgubna, a my gracze raczej powinniśmy cieszyć się z dobrego gameplaya niż z kolejnych tysięcy pikseli, które widać grając dziesięć centymetrów od telewizora. Natomiast chcę wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, która jest dla mnie bardzo ważna. W tej grze wszelkie kopalnie, jaskinie czy też zwykła przechadzka po ciemku sprawia, że nie widzimy nic, a więc trzeba pamiętać, że mieć przy sobie jakąś latarnię czy pochodnię. W wielu grach brakuje tego, żeby noc była nocą. Tak naprawdę tylko w kilku tytułach i to często w poszczególnych etapach jest to dobrze zrobione. Jednak w Dragons Dogma mamy to cały czas. Przemierzając świat po ciemku będziemy musieli wspomagać się magią albo rzeczami, dzięki którym będziemy wiedzieli, co czai się przed nami. A wieczorami do życia budzą się zupełnie inne, często trudniejsze potwory. A przez to nasza podróż robi się ciekawsza i ostrożniejsza. Tym bardziej, jak przyjdzie nam kogoś bądź coś eskortować. A więc czy warto czekać na Dragons Dogma dwa? Moim zdaniem tak. Będzie to gra bardzo podobna do swojej poprzedniczki, która zostanie po prostu rozbudowana o większą ilość klas, skilli czy większą ilość miejsc do zwiedzania. Grafika też zostanie ulepszona, ale na wodotryski nie mamy co się tutaj nastawiać i gra raczej nie pokaże siły next genów. Jednak tak jak mówiłem, ciężko szukać tu podobnej gry, więc raczej nikt z nas nie poczuje tutaj żadnego recyklingu. No chyba że chwilę przed premierą będziecie grać w pierwszą część, no wtedy może być różnie.
Nie sądzę też, aby gra wymagała znajomości poprzedniej części, więc będzie można na spokojnie zacząć od dwójki, jednak na potwierdzenie tego trzeba jeszcze chwilkę poczekać. Za grę jest odpowiedzialny nie kto inny jak Capcom, który jak wiadomo dowodzi wiele tytułów, dlatego raczej nie ma co obawiać się o Dragons Dogma dwa. Mam nadzieję, że większą rolę odegra tutaj fizyka i że sami twórcy dadzą nam więcej swobody, abyśmy mogli się tym troszeczkę pobawić. A wy co sądzicie o grze? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu bądź na moim Discordzie, którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Ja nie ukrywam, że grę wezmę na premierę i liczę, że się nie przeliczę.